Witamy w filii bibliotecznej w Kamionie. Bierzemy udział w konkursie Wielki Człowiek w Bibliotece i dzisiaj postanowiliśmy Wam pokazać, jak wygląda kącik małego czytelnika. Oczywiście mamy najnowszy certyfikat. To są nasze magiczne drzwi, gdzie pokazujemy czytelników, którzy przystąpili do programu. A tutaj mamy drzwi sławy, czyli najlepszych z najlepszych debeściaków, czytelników, którzy zebrali nawet czterdzieści naklejek. W naszym kąciku oczywiście znajdują się najnowsze plakaty. Na naszych czytelników czekają karty i wyprawki Krasnal w krzywej czapce. A każdy czytelnik może się zmierzyć w naszej bibliotece poprzez magiczną miarkę Wielki Człowiek w Bibliotece. Pięknym finałem jest dyplom małego czytelnika, który można uzyskać od naszego krasnala, który mieszka sobie przed naszym bibliotecznym domkiem w Kamionie, z którego unosi się taki piękny dym. Zapraszam.